Nazywam się Piotr Jaworowski, jestem grafikiem projektantem. Pracuję również od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku w Akademii Sztuk Pięknych w Warszawie. Tam na Wydziale Grafiki prowadziłem na drugim i trzecim roku pracownię projektowania graficznego. Ściśle biorąc, to była pracownia pierwsza liternictwa i typografii, a następnie prowadziłem taką pracownię projektowania graficznego stron internetowych. I cztery lata temu powstał nowy Wydział Sztuki Mediów i Scenografii i od czterech lat pracuję na tym Wydziale Sztuki Mediów i Scenografii, prowadząc tam pracownię projektowania graficznego dla mediów elektronicznych.
I podczas tej wystawy tutaj w Ciekotach część tych pana prac można zobaczyć.
Tutaj można zobaczyć prace projektowe, które ja projektuję jako projektant. Nie pokazuję tutaj prac związanych z uczelnią, ani nie, nie pokazuję prac studenckich. To są realizacje, które ja robię oprócz prac na uczelni. Specjalizuję się w projektowaniu znaków graficznych, znaków logo i w drugiej części wystawy pewna taka próbka tych znaków jest zaprezentowana, a w tej sali są to grafiki, które robię dla przyjemności. Tutaj pokazuję też projekty związane ze scenografią teatralną, a tak naprawdę to to są graficzne ideogramy, taka moja działalność, która mi sprawia przyjemność. Ja, ja bardzo lubię czerń i biel i y, wszystkie te projekty, jak tu Państwo widzicie, są realizowane w tych podstawowych dwóch kolorach, które dla mnie są całym światem i za ich pomocą w bardzo skrótowej formie chciałbym te swoje jakieś myśli i projekty pokazywać.